38. Międzynarodowe Targi Energetab są już za nami. Ponad 500 wystawców z 21 państw, dziesiątki tysięcy odwiedzających potwierdzają, że jest to najważniejsze wydarzenie dla branży energetycznej w tej części Europy.
W tym roku bardzo dużym zainteresowaniem cieszył się system przeznaczony do zarządzania magazynami energii PSI ESM. Jest on dedykowany do optymalizacji zarządzania elastycznością pod kątem finansowym, technicznym, z wykorzystaniem magazynów energii, biogazowni DSM.
Z kolei technologia wirtualnej rzeczywistości pozwoliła przybliżyć uczestnikom wizję przyszłości dla systemów SCADA.
Dziękujemy za wszystkie spotkania i serdecznie zapraszamy w przyszłym roku.